Cześć! Sezon pierwszy dobiega końca i za dokładnie cztery dni nadejdzie nowy sezon drugi, który przyniesie sporo nowości, takie jak zupełnie nowe miejscówki, bronie i skiny w karnecie bojowym. Dzięki leakom mamy pewność, że motywem następnego sezonu będzie wojna pomiędzy siódemką a urojonym reżimem. Przez cały sezon obydwie strony się mocno przygotowywały do walki. I wszystko sprowadza się do daty dwudziestego marca, bo prawdopodobnie w ten dzień zacznie się nowy sezon. I mimo iż nie będzie eventu na końcu tego sezonu, to i tak mamy na co czekać w sezonie drugim. Zacznijmy od nowych współprac, które będą miały miejsce. A największą będzie duża kolaboracja z Marvelem. W czerwcu, czyli na końcu sezonu drugiego lub początku trzeciego, na światło dzienne wyjdą nowe komiksy, zupełnie takie jak były z Batmanem, tyle że tym razem będzie odbywał się w świecie Marvela. Nazywa się Wojna Zero i będzie się skupiał na kawałkach punktu zerowego, które jakimś cudem znalazły się w świecie Marvela. I Jones będzie musiał je znaleźć, zanim zrobi to U R. Już nie mogę się doczekać tych komiksów i chyba nie muszę mówić, że gdy wyjdą, to od razu zrobię omówienie na moim kanale, więc zasubskrybuj już teraz, żeby tego nie przegapić. Przejdźmy teraz do nowych przedmiotów. Leakerzy doszukali się w plikach informacji o powracającym parasolu sezonu drugiego poprzedniego rozdziału, więc zobaczymy, jak wpasuje się do trzeciego rozdziału. Dodatkowo w grze będzie nowa broń o nazwie Homing Rocket, czyli rakieta namierzająca. Epic pracował nad tym już od kilku lat. Na początku miała wyjść w rozdziale drugim, aby zestrzeliwać helikoptery, które też mają wrócić w nowym sezonie. Także nowy sezon może być naprawdę ciekawy. Sezon drugi może zmienić również furgonetki restartu. Możliwe, że będzie można podnieść kogoś bez zbierania jego karty. Po prostu trzeba będzie zapłacić trochę złota. Kolejną nową bronią, która znajduje się w plikach, jest podwójny Deagle i to może być bardzo śmiercionośna broń w dobrych rękach. I to w sumie wszystko, co wiemy o nadchodzącym sezonie. Na ekranie widzicie teraz osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał, a my słyszymy się już w ten weekend. Na razie.